Niestety zalety stały się mieczem obosiecznym dla tego formatu. Przez właśnie zbyt dużą szczegółowość danych plik jest bardzo powolny, dlatego nie jest tak chętnie wspierany przez slicery, a przez to nie jest tak popularny. Stało się to również dlatego, że drukarze trzy D byli przyzwyczajeni do jednego formatu. Istnieje aktualnie cała baza modeli trzy D zapisanych właśnie w formacie S T L. Jeśli jeszcze nie widziałeś, to zobacz dwanaście stron z modelami do druku trzy D. W każdym z nich domyślnym formatem do druku trzy D jest właśnie S T L i tak oto format A M F, mimo że wiele osób wiązało z nim poważne nadzieje, nie spotkał się z uznaniem wśród społeczności drukarzy trzy D. Zdradzając Wam rąbka tajemnicy, powiem, że próbując odpowiedzieć na potrzeby użytkowników, na przykład z modelami wielokolorowymi, ale widząc braki w formacie A M F, powstał jeszcze jeden format, mając łączyć wszystkie zalety S T L i A M F, eliminując przy tym wady. Czy mu się to udało? O tym w następnym odcinku. Zapraszam. Cześć!